Po półtorej roku zabawy z ciężarami, po półtorej roku masy przyszedł w końcu czas, żeby zrobić formę. No i powiem wam tak, że po tym wyciśnięciu tych dwustu, a w konsekwencji dwustu pięciu na klatę, tak trochę zgubiłem cel, że już po tym kwietniu, jak tam chyba ostatni film wrzuciliśmy, nie miałem za bardzo celu, jeśli chodzi o trening siłowy. No bo dobra, no dwieście, dwieście wyciśnięte, to to czy potem tam będzie dwieście pięć czy dwieście dziesięć, to i tak już jest na tyle abstrakcyjny wynik, że już tak yy, straciłem trochę motywację. No i zacząłem sobie chudnąć. No i powiem wam, że aktualnie widzicie mnie piętnaście kilo lżejszego. Trenowałem dwa razy w tygodniu, szczerze, szczerze praktycznie w ogóle nie trenowałem. Forma przyszła. No także dzisiaj co? Dzisiaj zobaczycie już yy, film bardziej już skierowany w stronę kulturystyki, chociaż teraz w trendach też znowu kulturystyka, jeśli chodzi o fitness, wróciła do mody. No i zrobimy sobie dzisiaj trening klaty. Tutaj wszystko opowiem, jak to aktualnie wygląda, jak trenuję, bo trenuję zupełnie inaczej niż widzieliście, kiedy bawiłem się z ciężarami. Także dzisiaj trochę inny content. Przechodzimy teraz w stronę sylwetki. No i na bieżąco tutaj, żeby nie przedłużać, będziemy sobie robić seryjki. No i wszystkiego się dowiecie z czasem. Zaczynamy. Klasycznie jak na każdym filmie zaczynamy oczywiście od wyciskania. Tutaj dziesięć ruchów, żeby dogrzać lekko. I potem wam pokażę moje jeszcze serie wstępne i aktywację zaraz na drążku. Gryf jest genialny tutaj. Tak zajebisty gryf. No takie osiem dziesięć, żeby trochę tam barki się ponastawiały, rozciągnąć. No i dwadzieścia, Boże, sześćdziesiąt, stuwa, no i tam dalej. No wyniki siłowe dzisiaj na pewno nie będą takie jak ważyłem sto dwa, ale jak na tą wagę i fakt, że schudłem no z piętnaście kilo, no to myślę, że i tak jest najlepiej jak było, jeśli chodzi o proporcje siły do wagi. No a generalnie teraz stawiamy na sylwetkę, także bardziej tutaj idziemy w stronę kulturystyki teraz, żeby poprawić jakby to, co jest, bo już masa jest fajna i ta forma naprawdę jest przyzwoita. Ym, także dzisiaj bardziej będzie trening objętościowy niż na tyle nastawiony na siłę. Tutaj przed każdym też treningiem oczywiście wyciskanie trzeba się dobrze rozgrzać. Każdy ma tam swoje aktywacje, ja też mam swoje, zaraz wam je zaprezentuję.
No, małe plusy bycia trochę lżejszym niż na masie. No i wracamy do wyciskania. Mamy godzinę z samego, jesteśmy z samego rana. Jestem praktycznie na czczo. Rano tylko przed treningiem najczęściej blenduję twaróg z białkiem. No i ruszam na trening. Tak żeby to Robert Burneika powiedział, budzę się i znowu jestem na siłowni. No, także oczywiście dzisiaj nie black, no bo jest forma, nie ma co kalorii marnować. Także szoty z kofeiną, musi być to przed treningiem. Uwielbiam po prostu być pobudzonym, czy to na treningu, czy poza. Taką połóweczkę czy czwartą najczęściej strzelam. Tak, nie chcę całego, bo to już jest, jest grubo, ale takie pół czy czwarte. Film będzie się nazywał Mam testosteron ponad normę. No i mam go faktycznie i nie jest on spowodowany dostarczaniem go z zewnątrz, czy ktoś to wierzy, czy nie. Ale zrobiłem sobie badanie. Generalnie mam teraz pakiet medyczny. Robię komplet badań hormonalnych, zdrowotnych, wszystko, wszystko co tam jest możliwe, co trzy miesiące tak naprawdę. I generalnie też mam taką fajną babę, <laughs> znaczy fajną lekarkę, endokrynolog, co mi mega pomogła, jeśli chodzi w ogóle o badania i wiedzę na ten temat. Może to przysłonimy, żeby tu moich danych nie było widać. Możesz tu pokazać, że to są moje badania po prostu, a nie jakieś tam inne.
Mhm, widać wszystko.
No i tutaj mamy badanie wykonane.
Mhm, dziewięćset czterdzieści.
Tak jest.
To widać.
Także stuwa ponad normę. No grubo powiem wam. Grubo powiem wam. Nie to norma, w zależności od różnych tam wyników, nie?
Czyli norma to jest?
W zależności od laboratorium, od dwieście pięćdziesiąt tutaj do osiemset trzydzieści sześć jest norma, wyszło mi dziewięćset czterdzieści. Także no tylko się cieszyć. Tylko się cieszyć. To jest oczywiście też innych komplet badań, ale to już mniejsza z tym.
Yy, nie mam wiedzy, żeby się na tym aż tak wypowiadać, także ufam tutaj po prostu lekarce, która gdzieś tam fajnie mi pomogła, bo też zrobimy film na ten temat, bo wspomnę też o tym, że sześć miesięcy temu miałem testosteron na poziomie sześćset trzydzieści, teraz mam dziewięćset czterdzieści. Także jest to różnica. I też nagramy film, w którym wam opowiem od, też od A do Z, jak mi się udało ten testosteron tak podnieść, co zrobiłem. Więc myślę, że to też będzie ciekawa sprawa, bo też powiem wam, że jeśli chodzi o takie działanie, dążenie do celu, ogólnie regenerację, mniej, mniej jest potrzebna taka regeneracja, mniej śpię, naprawdę przekłada się to faktycznie na życie codzienne. A już nie mówię, na przykład jak ktoś ma testosteron tam z zewnątrz po prostu dostarcza i ma go na przykład, nie wiem, dziesięć razy ponad normę. Nie wiem, jak to działa, no ale mi od tych sześciuset do dziewięciuset czuję to po samopoczuciu, że fajniej jest po prostu. A jestem dużo chudszy, więc to też jest ciekawostka. Zawsze myślałem, że jak się jest na takim szczycie masy, że jest się wielkim, wielk-, dużo się je, dużo tłuszczy i tak dalej, no to wtedy ten testosteron jest jak najwyżej, jest możliwie najwyżej, a tu jednak się okazuje, że odwrotnie. No, ale to sobie pogadamy w osobnym filmie o tym wszystkim, a dzisiaj jako ciekawostkę po prostu wspominam. Jedziemy, bo stygnę. Stóweczka. Generalnie docelowo dzisiaj będzie takie sto pięćdziesiąt trzy, myślę. Ważę tak osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, dwa kilo to wiecie, zawsze jest takie ruchome. Generalnie jestem na masie od yy, miesiąca już, no ale nic mi ta waga nie poszła. Dbam o tą formę. Zaraz wam jeszcze powiem więcej, dbam o tą formę, nie chcę tego zepsuć, bo samo to wyszło, w ogóle nie trzymałem diety praktycznie. Także z siłą jest na razie na spokojnie, ale jeszcze dojdziemy do wszystkiego. No to mamy sto czterdzieści, ostatnia rozgrzewkowa, dwa ruchy. Docelowo sobie dzisiaj takie sto pięćdziesiąt trzy damy. No i tutaj trzy serie po pięć powtórzeń, yy, wykonujemy, to jest pierwsze ćwiczenie. Generalnie też wam wspomnę, jak w ogóle wygląda mój trening teraz, bo dużo się zmieniło. Zawsze od dwóch, trzech lat robiłem tylko full body workout. Ym, już nie miałem za bardzo co tam zmieniać, nie? Że zawsze jak pisałem plan sobie, to i tak dochodziłem do tego wniosku, że on jest po prostu najlepszy. No ale teraz jako, że ćwiczę głównie pod sylwetkę, to chciałem też spróbować czegoś nowego, bo ostatni raz tak ćwiczyłem w liceum, tak no można powiedzieć, że najbardziej mój trening przypomina split.
No i teraz dziś na przykład mam dzień klatki, gdzie mam pięć ćwiczeń. Jutro mam dzień pleców, gdzie jest sześć ćwiczeń. I trzeci dzień, jakby taki, że jest jedna partia, to są barki, biceps, triceps, czyli po prostu ramiona. Ja to dzielę jako ramiona. No gdzie tam też jest tych ćwiczeń z osiem i dziewięć w sumie nawet, bo, no bo tutaj robimy jakby trzy partie jednocześnie, jest przerwa. I potem jest to samo, tylko że połączone, czyli klata i plecy z mniejszą objętością na jednym treningu. No i później mamy nogi, yy, barki, biceps, triceps połączone też na jednym treningu. Czyli mamy pięć dni treningowych. No i dzisiaj robimy samą klatę. I jest mega duża objętość, nigdy nie miałem takiej dużej objętości, ale nie są to same takie ćwiczenia, wiecie, wielostawowe, ale przyjemność treningu, mistrzostwo świata, że mega przyjemnie się trenuje i zobaczycie, jaka też jest moc, jaka jest nabicie i moc po treningu, po takim czymś. I myślę, że właśnie teraz, kiedy już mam taką, jakby jestem zadowolony z tego, jaki rozmiar tam osiągnąłem tej sylwetki i jest to takie budujące dla mnie, a bardziej chciałem się skupić na tym, żeby dołożyć tam, gdzie mi brakuje, żeby ta sylwetka była taka kompletna po prostu. sto czterdzieści. Dwa razy. Seria bazowa, teraz już skupienie, sto pięćdziesiąt trzy kilo. No, piętnaście kilo temu śmiałem się z tego wyniku, no ale teraz jest inaczej. Teraz już wszystko jest sztywniejsze, już nie jest takie nawilżone wodą, teraz już jest suszej. Susiej? Nie, jak to się mówi.
Bardziej sucho.
Bardziej sucho, dokładnie. Jedziemy. No piątka była fajnie, nie? Pięć powtórzeń. No i dobra. O, czerwony się zrobiłem, co?
Troszkę, ale przyzwoicie jest.
Jest git, jest git. Pięć powtórzeń. Ciężko, ale z pauzą. To też jest różnica. Także jestem zadowolony. Zaraz dogadam, jak dojdę do siebie. Żyłki tu. A ten? Już wchodzi powoli pompeczka. No, ale też wam poopowiadam o to.
Nic?
Są prążki?
O.
Pójdziemy potem przypozować.
Na barkach też są.
Teraz taka zajaweczka tylko. Generalnie, jeśli chodzi tutaj o progres, jako że trzymam, trzymam wagę mocno, no to oczywiście ciężko jest tak dokładać, jak waga mam idzie do góry, jak na masie. Dokładam sobie tutaj co pół kilo. Nawet jak, jak nie dołożę, to nie ma tragedii, bo mam jeszcze sześć innych ćwiczeń, gdzie dokładam, więc ta objętość i tak idzie do góry. No a w miarę i tak się staramy trzymać tą, no tak powiem wam, też myślę, że można o tym wspomnieć, że teraz taką formę zrobiłem, powiedzmy, mm, ciężko mi to w procentach określać, ale taką fajną, przyjemną dla siebie, a myślę, że nie mówię jeszcze na sto procent, ale za rok myślę, że to będzie ten, ten moment, kiedy gdzieś tam przyciśniemy do tego startu. No i chciałbym na przykład pięć kilo dołożyć względem tego, co jest teraz, powiedzmy przez te pół roku. Więc nie chcę tego zepsuć, chcę sobie tak nakręcić metabolizm, żeby, żeby jeść bardzo dużo. No i potem dużo łatwiej będzie zrobić redukcję. Oczywiście na pewno nie... Mm, na pewno to i tak będzie wymagające, ale myślę, że mniej się będę męczył niż do tej pory. A też właśnie taką bazę sylwetki już mam i nie chcę na siłę budować się jak, naj, jak, naj, jak najwięcej potrafię, tylko właśnie dołożyć tam, gdzie brakuje. Trzy serii, trzy seryjki wyciskania zrobione. Już trochę weszło i teraz mamy drugie ćwiczenie. Hantle na skosie piętnaście stopni. piętnaście stopni dlatego, że jest mega długi ruch i fajnie się tutaj klata rozciąga. Zawsze też robiłem te na, na tym skosie trzydzieści. Tam mam troszeczkę mniejszy, yy, mniejszy jest yy, ciężar. Bo jednak moja budowa bardziej mi sprzyja pod wyciskanie na, bardziej na, na płaskim poziomie. Także takim kompromisem tutaj piętnaście stopni. Weźmiemy sobie dzisiaj hantle pięćdziesiąt pięć kilo. W ogóle ta siłownia jest genialna, bo tutaj są hantle do osiemdziesiąt kilo. No i co? No i...
Przejdźmy sobie tutaj, może tak więcej światła jest, o.
No i... Dobra. No tutaj trzy serie, tak w takie osiem powtórzeń celował dzisiaj. Zrobię dziesięć, no to dokładam ciężar, bo hantle są co pięć kilo do góry. Także takim zakresem można powiedzieć, że tutaj lecę między sześć a dziesięć powtórzeń ze względu na możliwość po prostu dokładania ciężaru. Myślę, że tutaj klata fajnie popracuje już. Więcej powtórzeń, też yy, lekka pompa weszła, więc yy, lecimy. Najgorsze za nami.
Dziewięć, takie zrobiłem for fun jeszcze. No, jest git. Trzecie ćwiczenie to będzie ogólnie hammer, tutaj dolny. Fajnie tutaj można sobie dopiąć. I zajebiste jest to ćwiczenie pod tym względem, że można tutaj dołożyć dużo obciążenia. No i nie musimy się tak męczyć, jeśli chodzi o stabilizację ruchu i można sobie to zrobić jako kolejne ćwiczenie. A tonaż, jeśli chodzi o pracę mięśnia, jest ogromny, no bo na przykład mamy osiemdziesiąt kilogramów na stronę. Może to nie jest przełożenie jeden do jeden jak z wolnymi ciężarami, ale jednak mięsień robi tutaj mega dużą pracę. Podobnie na przykład jest z high rowem na plecy, a podobnie jest tak samo z wyciskaniem na suwnicy na nogi, że odciążamy tutaj całą stabilizację, ale mięsień mega, mega mocno pracuje, no bo mamy bardzo duży ciężar. I łatwo jest zrobić dużą objętość, łatwo jest mocno przepracować ten mięsień, więc stricte dla rozbudowy bardzo fajnie sobie to włączyć. I kiedy mamy trening właśnie split, że kilka, mamy kilka ćwiczeń, no to myślę, że to jest złote ćwiczenie. Niekoniecznie akurat tutaj w dół, choć mi on osobiście najbardziej odpowiada, ale ten hamerek do wyciskania jest naprawdę pożądany w treningu pod sylwetkę. No i generalnie całą formę tutaj jeszcze zaprezentuję po treningu, ale natomiast jeśli chcielibyście zobaczyć więcej i efekty tego, jak byłem w takiej najfajniejszej dyspozycji, no to zapraszam też na Instagrama i TikToka. Tam to fajnie uwieczniliśmy. Tutaj jako ciekawostka, którą oczywiście warto traktować z przymrużeniem oka, niemniej jednak w mniejszej lub większej, yy, w zależności od osoby, mniejszym lub większym prawdopodobieństwem ten wynik gdzieś tam bardziej lub mniej się sprawdza. Natomiast Tanita mi pokazała osiem przecinek trzy procent tłuszczy, tłuszczu. Tutaj możesz zobaczyć. No to jest ta maszyna, gdzie tam, tam prąd wam przechodzi. Ona nie jest jakimś może super wyznacznikiem. I też yy, generalnie różni ludzie różnie mówią o tym poziomie tłuszczu, jak to oceniać tak naprawdę. Także powiedzmy, że jest to taka mała, mały taki wyznacznik, może nie w pełni wyznacznik, ale mała taka podpowiedź, jaki ten poziom tłuszczu mamy. A może z ciekawości sobie jeszcze dzisiaj zrobimy nawet to badanie i sprawdzimy, jak to dzisiaj wygląda. Natomiast tutaj też chciałem wspomnieć, że jakieś zdjęcia fajniejsze to właśnie są na Instagramie, na TikToku, możecie sprawdzić. A tymczasem przechodzimy do trzeciego ćwiczenia. No i tutaj grzejemy tak mocno, tutaj można przygrzać mocno. Myślę, że dziesięć ruchów osiemdziesiątką yy, powinno siąść. Tutaj możecie zwrócić uwagę na to przytrzymanie, fajnie się ta klata tutaj dopina. To jest, to jest ruch, którego gdzieś tam ciężko będzie go odwzorować na y, ciężarach wolnych.
Następuje zwolnienie blokady. trzynaście. Czułem, że jeszcze takie dwa w zapasie są, więc można było przyszaleć. Dobre jest to ćwiczenie. Mega wchodzi. Myślę, że zaraz to też poczuję na sobie. Generalnie też teraz w tej modzie robienia treningu full body. Ostatni raz trening split robiłem w liceum i serio, mega cieszy. I widzę, że ta sylwetka już powoli po tej redukcji się wypełnia. Wiadomo, jak się tak też jest w takim okresie, że bardziej się skupia na tej sylwetce, człowiekowi też głowa inaczej funkcjonuje, no bo widzimy siebie na co dzień, że jest forma. Ta sylwetka oczywiście codziennie wygląda trochę inaczej. Na masie tego nie mamy, no bo nie jesteśmy docięci, ciężko zobaczyć zmiany. Ale generalnie jestem zadowolony z tego, jak to wyszło, tak niewielkim kosztem, bo trenowałem dwa razy w tygodniu, zrobiłem formę. No i teraz się przykładam już od miesiąca, lecę pięć razy w tygodniu. I jest taki następny cel gdzieś tam w oddali, żeby sobie wystartować za rok. No bo siłowo tak naprawdę nie mam już takich yy, yy, celów, do których bym dążył siłowych. No bo to dwieście zostało zrealizowane i więcej mi szczerze mówiąc nie jest potrzebne. Także teraz modelujemy, kształtujemy tą sylwetkę w odpowiedni sposób. No i w tej serii tutaj będziemy się na tym skupiać właśnie. Dobra, przechodzimy do czwartego ćwiczonka. Będzie to mega przyjemne ćwiczenie i polecam wam go robić. Rozpiętki z wyciągu dolnego na ławce skośnej. Mega fajnie się spina klata, mega przyjemnie się to robi. Tutaj trzy serie po dwanaście powtórzeń. Lecimy.
I piąte, ostatnie ćwiczenie dzisiaj to będzie przenoszenie hantli za głowę. Tutaj już nawet nie tyle ciężar, co oczywiście progresujemy, co technika, jest to dopełnienie treningu, który i tak ma już dużą objętość. Fajne ćwiczenie, bo fajnie rozciąga mi najszersze grzbietu też, z którymi mam problem. No i przy okazji klata jest mocno zaangażowana. Aby mocniej zaangażować klatę, lepiej to robić na płasko. Także pozostaje mi tylko zaprezentować. Także tak się prezentuje mój trening klaty. Myślę, że się to sporo różni. W ogóle trening klaty tutaj mówię, bo zawsze trenowałem full body, nie? To nie miało miejsca, żeby mieć taką dużą objętość na jedną partię. No ale gdzieś tam urozmaicam sobie to z czasem. Chcę sobie dać czas, zobaczymy jak ta, jak ta sylwetka się będzie zmieniać, właśnie trenując dużą objętością, ale mniejszą częstotliwością. Yy, przyjemnie się na pewno tak trenuje. Inne są te treningi, ale objętość treningowa myślę, że jest na tyle duża. Jesteśmy w stanie zaanga- zaangażować ten mięsień inaczej niż przy tych ćwiczeniach bazowych, które oczywiście są najlepsze, jeśli chodzi o generalnie rozbudowę całej sylwetki. Natomiast sam na sobie zweryfikuję, czy te ćwiczenia, czy robienie tego treningu mocno bardziej objętościowego, ale robiąc ćwiczenia, które gdzieś tam są w stanie zaangażować inaczej tą klatkę i w innych rejonach, będzie skuteczniejsze pod względem kształtowania sylwetki już tak bardziej szczegółowo. Także myślę, że tak sensownie, sensownie to przedstawiłem. No i generalnie też tutaj na pewno będziemy każdy ten trening yy, nagrywać. Zobaczcie sobie, jak inne treningi wyglądają, bo też właśnie przez to, że robię ten split, W końcu trening wyciskania nie jest dla mnie najprzyjemniejszy teraz, bo zdecydowanie najprzyjemniejszy jest aktualnie dla mnie trening pleców, który wykonuję. No jest to też moja partia, która gdzieś tam fajnie, fajnie się prezentuje, ale w pozach troszeczkę u niej brakuje, więc tam, tam mam też dużo do naprawienia, jeśli chcę gdzieś tam w przyszłym roku wystartować. Także już z tego miejsca po tym treningu zapraszam Was na następny, który na pewno się pojawi niebawem. No dzisiaj dziękuję za uwagę. Myślę, że dużo ciekawostek, dużo fajnych rzeczy, że przyjemnie się to oglądało. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć następne. No i też dajcie znać, bo szykujemy różne crossy, które już tam mniej lub bardziej są dogadane z youtuberami. Także możecie też dać znać, z kim byście chcieli mnie zobaczyć na wspólnym treningu. Myślę, że to będzie fajne urozmaicenie, a będzie co pokazać. Także dzięki za dzisiaj i wiecie co robić. Subskrypcje, to jest mega ważne. Łapeczka do góry, napiszcie tam coś, jakieś głupoty, powyzywajcie mnie od sterydów i będziemy się widzieć następnym razem. Siemano.